Witam was wszystkich, ja jestem to jest kolejny odcinek z Gothica 3 i jak zwykle popierdolił mi się zachód z wschodem. Wystarczyło wyjść tu, się gdzieś popierdolić i tu jest taka kureczko. Tu gdzieś był widok. Gdzie nawet na to patrzyłem, no. Dobra, nieważne, no takie coś był widok tutaj. Ale teraz tego nie widzę. Także jak tu jest nasz Hans i Wilk. Hanson.
Przestań robić tyle hałasu!
Nie krzycz.
Wypłoszysz mi zwierzynę!
Nie krzycz.
Na co tu można zapolować?
Na jelenie. Ta wyżyna to najlepsze miejsce do polowań na jelenie w całym Nordmarze. Możesz mi pomóc, jeśli chcesz.
Ile jeleni mam zabić?
Jeśli zdołasz, wszystkie.
Czemu tu mieszkasz?
Jestem myśliwym z klanu Wilka, a nie mam ochoty ciągle wracać do wioski. Większość czasu spędzam tutaj. Kiedy już zgromadzę dość skór, zanoszę je do wioski. Handluję też z wędrownymi Nordmarczykami.
Wybieram się do klanu Wilka. Chcesz, żebym im coś zaniósł?
Jasne, czemu nie? Proszę. Run, kwatermistrz, czeka na te skóry wilków lodowych.
Właśnie, miałem dać temu. Nieważne. Potem powiem.
Szukam Xardasa.
Ostatnią osobą, która szukała Xardasa, był pewien paladyn.
Nie wyglądało to na przyjacielską wizytę.
Przede wszystkim to była bardzo krótka wizyta. Dojdziesz tam ścieżką biegnącą pod moją chatą. Musisz udać się w góry. Jeśli masz kawałek surowego mięsa, szaroskóry zaprowadzi cię na miejsce.
Szaroskóry to twój wilk?
Nie należy do mnie. Przebywa tu z własnej woli.
Ale tresowałeś go.
Nie, jest moim przyjacielem i towarzyszem. Nigdy go do niczego nie zmuszam. Ale jest bardzo mądry i rozumie, co do niego mówię. Jednak lepiej daj mu kawałek surowego mięsa. Na pewno wiesz dlaczego.
Chcesz kawałek mięsa? Proszę. Zabierz mnie do wieży Xardasa.
No. I teraz szaroskóry zaprowadzi nas do wieży Xardasa. Znaczy ja bym tam sam nie trafił, bo to je daleko. Jak większość rzeczy w Gothicu 3.
Nigdy na pamięć nie nauczę trasy do Hansona ani do Xardasa. Nie ma opcji. Nigdy. Zawsze mi się... Zawsze zamiast ktoś mi powie, idź na wschód. A ja, jak na odwrót by ktoś mi powiedział, idę na zachód. Zawsze. Są wilki martwe? No już myślałem, że cały czas... O, przechodziłem gdzieś obok tego cały czas. No normalnie już bym chyba się tu wściekł. W sumie mógłbym się też zmienić wilka i za nim. No tu jest chyba quest na armię goblinów do pokonania, bo tu ich będzie... O kurde, jeszcze trochę. Chyba. Jak to jest to miejsce, jeśli się nie mylę. Mylę się. Czuję to. Ja mam mieć rację? Kurde. Boże, jaka armia goblinów, rzeczywiście. Stąd już bym trafił, ale chcę, żeby szaroskóry przeżył jednak. Więc mu zaraz pomożemy. Inwazja goblinów, proszę bardzo. Wiedziałem, że to to jest. Dobrze, idziemy, idziemy. Idę za tobą, spokojnie. Szkoda, że nie ma takiego towarzysza zwierzęcia. No. Szkoda, naprawdę. Fajnie by było. Szaroskóry wilk. Kurde. No dobra, nieważne. Później teleport do klanu wilka. Dajemy te żarełko, odnosimy skóry. No i to będzie tyle. A potem... O kurde. A potem teleport do Xardasa, bo u Xardasa jest teleport oczywiście. I będziemy szli do klanu ognia, a z klanu ognia do klasztoru, a potem już po ostatni artefakt Adanosa. A potem będzie koniec gry i zmierzch bogów. Znowu słyszałem muzykę z Montery. Ale już mam jakieś przesłuchy. O, mamy słowe, jak to ma Maxior w zwyczaju mieć. No co ty, gdzie ty jest? Pomóż mi! Tak ja kocham, jak się golemy rozpadają. Rozpadaj się. Czemu nie mogę z niego nic podnieść w dodatku? <laughs> Straciłem lód. A chciałbym mieć serce lodowego golema. Bym miał wszystkie do kolekcji. Bo bagienne golemy już nie występują oczywiście.
Bo nie ma bagien. To jest raczej, no logicznie, nie ma bagien bo nie ma bagien. What the fuck, man? Znaczy, wolf, wolf. Coś nie wiem, który zacząłem. Cholera! Nieważne. Drap, drap do góry, drap, drap. Idziemy. Hop. Raz, dwa, i trzy, i cztery. I jeszcze raz. Druga seria. I raz, i dwa, i trzy, i cztery. Idziemy trzecią serię. I raz, i dwa, i trzy, i cztery. Wyciągamy broń i zabijamy tego frajera. Golema lodowego. What the fuck? Jak ten wilk go... Jest, mam w końcu serce lodowego golema. Fuck yeah. Już tak blisko. Już widać wieżę Xardasa. Chociażby po budowie. Xardas zawsze buduje takie... Xardas ma zawsze niesamowite wieże. Ok.
Chyba jesteśmy na miejscu. Wracaj!
<laughs> Tak, naprawdę niesamowicie to wygląda. Wejście, on zawsze ma Xardas po prostu epickie budowle. I zawsze tworzą się w jeden dzień oczywiście, nie? Jak to nam kiedyś powiedział Lester. W Gothicu 2, Noc Kruka oczywiście. No ale w Gothicu 2 zwykle też. O, Xardas do góry poszedł. Zobaczmy nas. Spróbuj znaleźć tak mało expa. No. Oczywiście go okradniemy z jego skarbów.
Barbarzyńcy mieszkali w Nordmarze, a Rhobar był jednym z nich. Wędrował przez lód bez ognia i broni i ścigała go bestia.
Kurde, zimno mnie w pokoju. Może gdzieś jest okno otwarte. I teleport do Xardasa. Ja cię okradnę. Poczekaj. Ping!
Xardas, nekromanta. Nasz przyjaciel z Gothicu, który nas wykiwał na końcu Gothica 2. Zobaczymy, co ma do pogadania.
Jesteś nareszcie.
Xardas, przez cały czas mojej podróży mieszasz się do wojny. Czemu nie powiesz, o co chodzi?
No dobrze. Od dawna pracuję nad realizacją pewnego planu. Od czasu, gdy byliśmy uwięzieni za tamtą barierą. Gdy przemówił do mnie Beliar. Jakże wielkim sukcesem byłoby dla niego, gdybym stanął po jego stronie. Niegdyś najwspanialszy spośród magów ognia. Teraz sługa mrocznego Boga. Udałem, że przyjmuję jego ofertę. Zesłaną mi przez Beliara wiedzę wykorzystałem jednak przeciwko niemu. Przygotowałem wszystko dla ciebie. To jednak długa opowieść. Gdy już dowiesz się o wszystkim, zrozumiesz, czemu tak trudno było mi podjąć decyzję bez ciebie.
Mówisz o wyborze między Innosem a Beliarem.
Wydaje mi się, że to jedyne możliwe opcje. A może istnieje jeszcze inna? Trzecia droga. Aby z niej skorzystać, musisz przynieść mi artefakty Adanosa.
Cóż w nich takiego specjalnego?
Jest ich pięć. Pięć boskich artefaktów. Ich właścicielami byli pradawni. Zginęli. Mam jednak pewność, że artefakty wciąż istnieją. Każdy z nich daje swojemu właścicielowi wielką moc. Jednak wszystkie razem.
Tak?
Pomówimy o tym, gdy już je odnajdziesz.
Jak zawsze. Dostałem ten list w Ardei. Przygotowałeś orków na moje przybycie. Ja tylko przetarłem szlak, żebyś mógł zająć się tym, co istotniejsze. Przywódcy orków powinni byli osiągnąć już siły na całe wschodnie wybrzeże. Jednakże główny cel to Vengard. Orkowie również i tam dotarli. Vengard jest w kompletnej ruinie. Naucz się widzieć rzeczy takimi, jakie naprawdę są. Poprzez rozkazy orkowie rozprzechnili się po całym wybrzeżu. Przedtem główny trzon armii orków została zgrupowana przed wejściem do Vengardu. W rezultacie zostało ci mniej orków do ubicia. Ardea była pełna orków. No i co? Jesteś martwy? Widzisz? Wręcz przeciwnie. Ta bitwa mocno wzbogaciła twoje dotychczasowe doświadczenie. Co powiedziałeś? Nie do końca zrozumiałem. Powiedziałem, poza tym, że zajęło ci to zbyt dużo czasu. Czekałem na ciebie. Wiadomość została wysłana tylko po to, byś trafił tu szybciej. Chciałeś mi dać powód do zabicia siebie tak szybko, jak to tylko możliwe? Nie umiem tego w ten sposób, ale mniej więcej o to chodzi.
Wydałeś też inne rozkazy, podobno do tego Wardei? Wysłałem listy z instrukcjami do wszystkich orków w Myrtanie. Czy przypadkiem został wysłany również list z rozkazem zabicia załogi królewskiego statku? Nie, w żadnym wypadku. Rozumiem. W większości wiadomości nie ma teraz znaczenia, przynajmniej dla mnie. Istnieje duże prawdopodobieństwo, że orkowie będą dalej wykonać moje rozkazy. Z tego powodu coś ci zasugeruję. Sugestia? Jakiego typu? Ten list, który aktualnie posiadasz, nie jest wiele warty. Jeśli przyniesiesz mi wszystkie rozkazy, przekażę Hurston kilka dobrych słów na twój temat. Jakie pochlebstwo masz na myśli? A co powiesz na niebezpiecznie wojownik Innosa popadł w niełaskę, wybrał nową, lepszą drogę? A co stanie się, jeśli ja... Milcz! Ale... Nie. Na pewno nie będziesz żałował. W porządku, gdzie powinien szukać tych listów? Niestety nie jestem w stanie ci pomóc. Cały czas są w wybiegu pomiędzy przywódcami, szamanami i wojownikami. To nie ułatwia sprawy. Pamiętasz może konkretne miejsca? Ja na przykład byłem zwanym wybrzeżem, ten, który masz przy sobie. Oddział orków stacjonujący również w pobliżu Goty, Vengardu i klanu Młota. Niestety nic więcej nie pamiętam. Skąd on wiedział, że znalazłem wszystkie zwoje? Wystarczy, że ja będę wiedział. Przyjdź do mnie, jeśli znajdziesz kolejny. No dobra. Dostałem ten list w klanie Młota, ale najpierw musiałem wypełnić wszystkich orków z ogromnej kopalni. Dokładnie tak, jak chciałem. Na początek. Normańczycy musieli odbić i uruchomić kopalnię, a orkowie w walkach podnieśli znaczne straty. Przetapianie rudy znajduje szczególne miejsce w moim mistrzowskim planie. Minie trochę czasu, zanim kowale z klanu Młota będą mogli znów przetapiać rudę w wielkim piecu. Jeszcze coś, czego nie przewidziałeś? Niech pomyślę. Wszystko powinno iść zgodnie z planem. O Boże. Dostałem ten list z rozkazami w Gocie. Xardasie, czy to prawda, że to wszystko twoja sprawka? Czy naprawdę jesteś sługą Beliara? Komu kiedy służę, nie powinno cię to już interesować, czy nie? Swego czasu byłem najwyższym z magów ognia. Teraz noszę szatę czarnego maga. Jeśli moje plany wypalą, okrzykną moje poczyniania bezbożnymi. Ale jednocześnie staram się zachować harmonię pomiędzy Innosem a Beliarem. I to wcale nie czyni mnie sługą Adanosa. Przecież zabiłeś niezliczoną ilość sług paladynów Innosa, paladynów, nie zliczając na nic. Na to, że mnie nie rozumiesz. Myślisz, że królewscy paladyni przygotowali ci drogę do Vengardu z własnej nieprzymuszonej woli? Gdzieś w ich zamku znajdował się kamień teleportacyjny. Nigdy nie dał rady, byś go zdobyć. Demon i tych kilka nieumarłych otworzyło bramę do Vengardu dla ciebie i tylko dla ciebie. Było tam sporo nieumarłych. Naprawdę. Przestań narzekać, następnym razem będzie ich dwa razy więcej. Powinieneś być wdzięczny za dodatkowe doświadczenie bojowe. Varant i Nordmar są pełne nieumarłych. Nieważne. Ach, dostałem ten zwój w Vengardzie. Chcesz śmierci króla. Uwięziony pod własną kopułą nie odmówi żadnej pomocy. Twojej również. Lub raczej twojej. Zrozum, że ta sytuacja działa na naszą korzyść. Zebrałem już kilka listów z rozkazami. Czy są jakieś jeszcze? To już chyba wszystkie. Przynajmniej te najważniejsze. Co teraz przekażesz orkom? Coś w tym stylu uwolnić wszystkich ludzi? Przeceniłeś mój wpływ na orków. Proszę, ten zwój powinien wystarczyć. To było szybkie. Czego oczekiwałeś? Powinienem użyć pióra? Nieważne. To już nam nie jest potrzebne, no bo Kan nie żyje.
O, biedny kan. Dobra, teraz na chwilę ciśniemy do czego? Klanu Mocza zrobić mieczol i dać go Ingvarowi, a następnie do klanu Wilka i dać mięso myśliwym, oddać skóry, bla bla bla, i tak mniej więcej. A potem ciśniemy do klanu Ognia. Gdzie jest? Ile?
Wiem, człowieku.
Nie pobiję rekordu, mój normalny to chyba 80 któryś. Nie ma opcji. Ja tu już grę kończył.
Obrazić? Niektóre problemy same się rozwiązują. Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Czy on całe życie śpi?
Może powinnam poczekać i zobaczyć.
Miecz Nordmarczyka. Ja jeszcze ci go naostrzę.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Mosz. 110.
Człowieku, czego chcesz?
Nie! What the fuck? Jaka cena?
Oto twój miecz.
Niechże spojrzę. Tak, to dobry miecz. Mocny, ale lekki. Dobre rzemiosło.
Co z moim szkoleniem?
Masz talent i moje poparcie. Ale decyzja, czy jesteś godzien tego zaszczytu, nie należy jedynie do mnie.
Chyba ze mnie żartujesz.
Nie. Pragniesz wiedzy, która stanowi o sile naszego narodu. Muszę się upewnić, że wróg nie skorzysta z naszego doświadczenia.
Więc co mam zrobić?
Idź do innych wytapiaczy. Do Kalana z klanu Ognia, Larsona z klanu Wilka i do Pedara. Jeśli oni się zgodzą, to ja też.
Ok.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Dobra, klan Wilka. Teleport. Komu miałem... A, Runowi, dobra.
Jak mnie znalazłeś?
Normalnie.
Zdałem się na instynkt.
Ach tak. I czego ode mnie chcesz?
Ingvar kazał mi odnaleźć wszystkich wytapiaczy rudy i zdobyć ich aprobatę.
Naprawdę? Nie mam czasu niczego cię uczyć. Sam czegoś szukam.
To może pójdziemy razem?
Nawet nie wiesz, dokąd zmierzam, a i tak chcesz iść ze mną? To się nazywa odwaga. Podobasz mi się. Dobrze, chodź ze mną. Tylko nie daj się zabić.
Normalnie on jest gdzieś tam w górach. Tak? Ale... No. Not today. Zdążyliśmy go złapać, zanim uciekł. Więc perfekto. On oczywiście nie odchodzi zbytnio daleko, ale no. To jest taki malutki poradnik, że od razu jak bierzemy tego questa, automatycznie teleportujemy się do klanu Wilka. Wtedy nie będziemy musieli go szukać po górach Nordmaru, bo wszystkie góry są takie same. Więc wiadomka, nie?
Oczywiście się znajdzie dużo rudy, więc w klanie Młota również kupimy sobie później ten pancerz od Steinara za 100 bryłek. I powinno być wszystko good. No, przy okazji jak będziemy przechodzić obok, to dam mu mięso, tak automatycznie. Idziesz na tą stronę, to ty pójdziesz, poczekasz... No, poczekasz na mnie, ja tylko mięso rozdam.
Run dał...
Dobra, masz szynkę, żryj ta! Dobra, rozdawajmy to na szybko.
Myśl to run.
No nie, no kto ci mógł dać tą szynkę?
Do.
I ostatni.
Nie.
Proszę bardzo, dobra. Idziemy dalej z Larsonem. Nawet chyba pobiłem rekordy w wbijaniu reputacji w tym Nordmarze ogólnie. Fajnie. A tak, dać pierwszą osobę i jakbyśmy biegli bez niczego. Ciekawe, skąd on to wyciąga wszystko. Nie wiadomka. To Gothic był zrobiony tak jak Skyrim. Albo znaczy ogólnie The Elder Scrolls. Boże, Skyrim dlatego to jest najnowsza część. Czemu mógłbym powiedzieć Oblivion albo Morrowind? W sumie Obliviona grałem troszeczkę, ale Morrowinda prawie że nie. Chciałbym zrobić serię z tych dwóch poprzednich części, zresztą Morrowinda, ale ogólnie grając to na streamie, taki miałem plan, ale zanim kupię Morrowinda na Steamie, to trochę minie jednak. I to się nie stanie jakoś tak za szybko. Więc będziemy musieli chwilę poczekać, zanim zobaczycie na streamie. Oczywiście jak będzie stream z Morrowinda, to wam powiem, tak? Oczywiście to później również wszystko trafi na YouTube'a, więc też się nie musicie martwić, ale to jeszcze tam do przodu trochę. Jeszcze trochę czasu, zanim to wszystko minie. Jak na początek wakacji, czy coś takiego. Będziemy tylko z Larsonem tam do końca. Tak samo z Oblivionem zrobię i ze Skyrimem chyba. O. Później wszystko na tuba wrzucę. Takie mam plany ambitne. Tam Bogir dalej walczy. Tam było słychać przez chwilę te o, u, o. Od Padara i Kalana będzie bardzo łatwe. I zostaniemy wytapiaczem rudy. Oraz będziemy mogli wykonywać broń z czystej, magicznej rudy. Więc to będzie perfekto ogólnie. Ogólnie to odcinek będzie trochę dłuższy, bo ja z nim zanim tam dojdę, to nie wiem dokładnie gdzie daleko, jak on daleko idzie.
No i znajdź takiego typa później. Siedzącego sobie między krzakami gdzieś. To już chyba jest tutaj. Chyba, no niedaleko. Tak mi się wydaje. Jeśli się nie mylę, to jesteśmy bardzo blisko już. A jednak się mylę. Boże, świetny. Jak on przez góry będzie przełaził, to się zastrzelę, nie? To zawsze można wyjść dalej. Dobra, jesteśmy blisko, on powinien zaraz walczyć gdzieś po górach tutaj. O, on gdzieś mniej więcej chyba w tych lokalizacjach siedzi. Mam nadzieję, idziemy, nie chcę się z niczym walczyć. No, jesteśmy już prawie, że na miejscu. Perfekto.
O, ruda.
Przeszedłeś próbę. Wracaj do Ingwara i powiedz mu, że moim zdaniem będzie z ciebie doskonały wytapiacz rudy.
Ok. Ale no oczywiście my sobie zapiszemy grę tutaj kogoś. Dobra, cóż, w tym odcinku to na tyle. Myślę, że się podobało. W następnym już będziemy szli do klanu ognia. Do zobaczenia, trzymajcie się. Hej!